Ludzie, którzy cię nienawidzą, często w głębi duszy chcieliby być na twoim miejscu. Nawet największy talent w złym otoczeniu może pozostać niezauważony. Pracuj w ciszy, niech twoje sukcesy robią hałas. Nie oceniaj mnie, jeśli sam nie jesteś idealny. Samotność nie jest powodem, by zadowalać się byle czym. Spokojny umysł potrafi zdziałać cuda. Jeśli mówią za twoimi plecami, to znaczy, że jesteś przed nimi. Naucz się puszczać wolno to, czego boisz się stracić. Naucz się puszczać wolno to, czego boisz się stracić. Przeszłości nie zmienisz, więc nie płacz nad nią. Przyszłość dopiero nadejdzie, skup się na teraźniejszości. Ten moment jest twoim najcenniejszym darem, przeżyj go pięknie. Nie oceniaj historii, której nie znasz. Myślisz, że rozumiesz, ale nie znasz całej prawdy. Prawdziwy sukces to moment, w którym ludzie zaczynają cię kopiować. Jeśli kochasz to, co masz, masz wszystko, czego potrzebujesz. Akceptacja to pierwszy krok do uzdrowienia. Bez miłości, uczciwości, prawdy i szacunku życie traci sens. To, co cię czeka, jest lepsze niż to, co zostawiłeś za sobą. Złamane zaufanie nigdy nie wraca do swojej pierwotnej formy. Gdy życie daje ci powody do łez, znajdź milion powodów do uśmiechu. Szczęście jest darmowe, nie czekaj na bogactwo, żeby je poczuć. Tłumaczenia są zbędne. Ludzie i tak słyszą to, co chcą usłyszeć. Nie ukrywaj swoich wad, by ktoś przy tobie został. Pokaż je i zobacz, kto naprawdę chce zostać.
Cokolwiek kosztuje twój spokój, jest zbyt drogie. Szczęście nie jest celem, to sposób podróży. Życie bez pasji to życie stracone. Nie wracaj do tych, którzy próbowali cię zniszczyć. Nie każda zmiana oznacza poprawę, czasem wąż po prostu zrzuca skórę, by urosnąć. Nie wszyscy mają serce takie jak twoje, nie oczekuj wzajemności. Bądź jak woda, cicha, pokorna, ale niezbędna. Lojalność często kończy się, gdy kończą się korzyści, jak parasol po deszczu. Dojrzałość to nie wiek, ale odpowiedzialność. Uśmiech może zmienić świat, nie pozwól, by świat odebrał ci uśmiech. Wiedza daje siłę, ale charakter przynosi szacunek. Lew nie przejmuje się opiniami owiec. Ciało potrafi to, w co wierzy umysł. Nadzieja sprawia, że wstajesz jeszcze raz, może jutro będzie tym dniem. Najlepszą zemstą wobec tych, którzy chcą widzieć cię smutnym, jest żyć szczęśliwie, wznieść się ponad nich i pozwolić, by twój sukces był ich karą. Historia należy do tych, którzy mają odwagę łamać zasady.